No i cóż, kochani, znowu już jesteśmy za połową tygodnia. Mamy już dzisiaj e, czwartek. Boże, ja już sama nie wiem, jak te dni lecą. Um, czwartek, dobra. Mhm. I runa, która nam towarzyszy, to Berkano, nowy początek. E, dawanie życia, nowe projekty, nowe możliwości, opieka nad innymi, ale opieka nad sobą samym również. Berkano, cudowna Matka Ziemia, która nas przytula, która w ogóle fajnie to wygląda, bo mieliśmy chyba we wtorek mieliśmy Sowillo, czyli jakby też runę ojca, a mamy tutaj Berkano, runę matki, czyli jesteśmy podwójnie zaopiekowani w tym tygodniu. A czwartek dzisiaj dzień Jowisza, więc też powiększanie różnych rzeczy, zwróćcie też na to uwagę, żeby przy Berkano jakby możecie też mieć więcej siły i energii do tego, żeby zainwestować w swój własny projekt, bo to Berkano pomaga zaczynać nowe rzeczy. To są rzeczy długofalowe, tak? Projekty takie, które mogą być na, które mogą być rozwijane na przestrzeni nawet roku. Więc warto tutaj w to zainwestować. Natomiast to, do czego nas będzie nakłaniać Berkano, to do opieki nad innymi, to do troski. Będziemy się czuli tak jakby też odpowiedzialni, byle nie w nadmiarze na, za innych. Będziemy tutaj się troszczyć o innych, możemy być taką osobą, do której wszyscy będą się zwracać o rady i, i gdzieś tutaj będziemy no, taką dobrą duszą w towarzystwie. Natomiast jeszcze Berkano mówi nam o tym, żebyśmy odnaleźli w sobie boginię, czyli też zadbali o swoje piękno, zarówno duchowe, jak i zewnętrzne. Więc jest to doskonały czas na korzystanie z e, różnego rodzaju upiększających e, zajęć, tak? Ja nie mam pojęcia, czy to już jest u Was pootwierane, pozamykane, ale zawsze można sobie gdzieś coś samemu podziałać, tak? Czy zrobić sobie paznokcie, czy zrobić sobie fryzurę, czy zadbać tutaj na przykład o jakiś peeling, maseczkę, cokolwiek takiego, więc tutaj też jakby podarować sobie tą chwilę dla siebie i docenić swoje własne piękno i tą siłę i moc, zwłaszcza kobiet z waszego rodu, która będzie się tutaj może uaktywniała w was. Um, no i też jakaś kobieta um, dla was, zwłaszcza gdzieś koło czterdziestego, po czterdziestym roku życia i dalej, może być ważna dla was w tym dniu, więc też jakby zwróćcie, kochani, na to uwagę. Um, no i cóż, cudownego dnia w atmosferze ciepła, w atmosferze poczucia, że po prostu możecie się przytulić do Matki Ziemi, oddać jej wszystkie wasze kłopoty, złożyć to w jej łonie i zaczerpnąć tej mocy, która pozwoli wam po prostu pójść dalej. Trzymajcie się. Pa!